Jakieś fajne foty?
Zrobiłem fajne foty, powiem ci, opłacało się. Chyba kosztuje sześć dych. sześćdziesiąt złotych chyba dla dwóch osób takie wejście. Ale nie, no jest, jest giga. Jest giga.
Ej, weź go na opkę teraz, ty co?
Kiedyś to mieli smakówę, no.
Go.
Idziemy do naszej fury. Rozwojowa wersja Audi e-tron. Napęd elektryczny oczywiście w stu procentach.
Ekstra to wygląda.
Fuck yeah!
Ej, Michał, jedziemy na krawędź.
No ja widzę. Rozwalił się kijek.
No daj, ja ci naprawię.
No nie, nie naprawię się, bo się rozwalił całkiem.
Stopik.
Podróżowanie w czasie pandemii. Dwóch turystów i dwóch oprócz nas. Czyta coś.
A, jeszcze dwóch idzie, czyli razem sześć.
<laughs> Jeszcze idzie dwójka gdzieś za drzewem.
O, nie, to jest.
O, następni się wyłaniają, ale tu tłoczno. Łow, łow, nie? Mały. Tego jest naprawdę dużo tutaj w Turcji, przynajmniej gdzie jesteśmy. Dużych, bezpańskich psów. Jest naprawdę duży. Autentycznie się go boję. No, rzuć w niego kamieniem. Dobrze.
Ja,
Starożytni kosmici wycięli te kamienie. Kto to robił, nie? Kiedyś? To naprawdę dłutkiem? Dłutem i młotem? Ile to jest obrabiania? Czy to jest w ogóle możliwe? No nie wiem. Nie mieli pił? Już nie mówiąc o takich bazaltowych kolumnach jak tutaj. Co myślisz, Agnes? To oni by obrabiali aga e, dłutem. Dłutem i młotkiem. Coś takiego tej.
ja bym umiała.
No, <laughs> tak. To kiedyś to musiałoby być, ale robić wrażenie, jakbyś takim pastuchem przyjechałeś tutaj skądś. Ze środka pustyni. No właściwie to to był, było miasto sprzedaży niewolników, więc jak się skądś <laughs> złapali w siatkę, no to grubo. I, i to, ścianka działowa, nie wiadomo do czego, zrobiona też z kamienia. No kurde, miazga. Jest clean? Jest clean. Cezary słusznie zauważył. Tak. Że wzdłuż głównej drogi są jakieś warsztaciki. <laughs> Warsztaciki, sklepy, takie rzeczy. Nic się nie różnili ci ludzie, nie? Zauważyliśmy już to w Pompejach, prawda, mały? No. Stoisko. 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 Kolumna za kolumną. I pewnie był jakiś rodzaj zadaszenia. Starożytność jest niesamowita. Prawda, mały?
Wszystko takie masywne. <laughs> Zobacz, jaki masywny ten mur, nie? Niby niepotrzebny przecież do takiego... Ej, patrz. Patrz, jak tu łuki robili. Jaka obróbka łuku. Z cegły. Trzeba przyznać, że wszystko jest mega masywne. Nie wiem, jak ten łuk się ostał. Że to musi. To musi...
W ogóle do miasta.
Pie... No wszystko jest spore, bez kitu.
I, no, i ileś do
Monument Wespazjana. Ja pierdzielę, jak jest wszystko masywne tej. To niby bez maszyn, to ja nie wiem.
Jakieś fajne foty?
Zrobiłem fajne foty, powiem ci, opłacało się. Chyba kosztuje sześć dych. sześćdziesiąt złotych chyba dla dwóch osób takie wejście. Ale nie, no jest, jest giga. Jest giga.
Ej, weź go na opko teraz ty, co?
Kiedyś to mieli smakówę, no.
Malutko.
Z jakiegoś powodu, zobacz, frezowali tak siedzenia. Nie wiem, czy żeby tu woda spływała, czy co. Ale tu się siedzi wyżej niż tutaj. I w każdy stopień. Zobacz, jakie fajne jeszcze podcięcie tutaj. Ci, co to robili, nie robili tego pierwszy raz, nie? To byli jacyś specjaliści, co się zajmowali, nie? Amfiteatrami. Mega, żeby sobie wsadzić giry pod to. Ktoś chce sobie podwinąć nóżki, to sobie podwija. Ja pierdzielę, ile to jest myśli technicznej. Szok. Dbało się szczegóły. Girki. Pierwsze miejsca. Ciekawe, czy to było drożej. Czy, ciekawe, czy to w ogóle było płatne. Wykute co jakiś czas. Pewnie na baldachim albo coś takiego. Nie wiem, czy to jest fosa, czy co to jest? Czy tędy wychodzili aktorzy? To bardziej tu aktorzy niż dzikie zwierzęta. Chociaż w sumie potem czasy rzymskie, nie, nie, no to są czasy rzymskie, to na pewno tu się działy rzeczy rzeźnickie. Chociaż niby nazwane teatr. A jak się dźwięk rozchodzi, nie? Fajnie. Nie no, jak idziesz, a w sumie albo masz takie klapki. Tu coś po grecku. Czy tam rzymsku, łacinie znaczy się. A to na sto procent były lepsze miejsca z przodu i były baldachimy. Dlatego są z przodu te miejsca na zakotwienie jakichś tych czegoś, jakichś słupków. Do góry wieśniactwo i prostactwo, a na dole szlachta, jak Agnieszka. Obróbka kamienia, level expert. Masakra, że tego nikt po drodze nic nie spieprzył, żadnego narożniczka, nic. Ale mistrz murarski musiał być kozak. Pod kątem W dół jeszcze do tego. Czyli to miało jeszcze jedną kondygnację. Te duże kolumny to podtrzymywały, ale się zawaliło, a zostały kolumny. Masakra. I tutaj widać, że Rzymianie znali cement. To, co się zawaliło, nie wiem, czy jakimś trzęsieniu ziemi, czy coś, jest połączone do tej pory. Zupełnie jak u nas na budowie, jak się wyburza. Ciekawe, ile zarabiał zakład wytwarzania kolumn w tamtych czasach. No cholera, czy oni mieli jakąś maszynę do tego w stylu tokarki? Nie widać tu żadnych wielkich odchyleń, no to jest trochę uszczerbione, ale z tej strony nie mam pojęcia. Niezbadane tajemnica. No to jest chyba agora, ale nie jestem pewien. Z jakiegoś powodu te kolumny, które się ostały, są symbolem miasta. Też wyrzeźbione kozacko. Masakra. Pada nam bateria, bo jechałem na ręcznym przez wiele kilometrów i zaczął aż się sterownik kopcić. Faknia. Nie jeździcie na ręcznym. I pełno tych psów, wielkich, bezdomnych psów.
Wielki.
I naprawdę są spore. Wow, wow, no. I napasione.